Podstawowej w Ciężkowicach. Zapraszam na scenę chór. Reprezentują oni Szkołę Podstawową w Ciężkowicach. Opiekunem chóru jest pani Małgorzata Miłkowska. Witamy Was bardzo serdecznie i prosimy o zaprezentowanie utworu. A przygotuje się zespół Konsonans.
Bardzo dziękujemy. To był chór Szkoły Podstawowej w Ciężkowicach. A powoli przygotowuje się zespół Konsonans. Ja wiem, że oni takim żołnierskim, morowym krokiem wejdą na scenę, ale tak powoli możecie umówić się, od której nogi zaczynacie. Chyba poszli od różnej. Konsonans reprezentuje zespół szkół numer jeden imienia Józefa Piłsudskiego z Limanowej. Opiekunem zespołu jest pan Leszek Mordarski. Witamy Was bardzo serdecznie i prosimy o jeden utwór. Troszkę nas zejdzie, ale bardzo proszę szanowną publiczność o cierpliwość.